Ale jak zginę, muszę dać suba temu, który będzie miał najwięcej like pod komentarzem. Zabiłem go X D. Ile ich tu jest? Na szczęście żyję, a i w tym czasie zostawcie suba, aby nie przegapić wyników i zobaczycie na własne oczy, jak kogoś subuję. Damy stolikę pod tym filmem. Więc wiecie, co robić, widzowie, liczę na was.